Hej, hej, hej! Witajcie znowu, to kolejny odcinek z Amolita, a dzisiaj będziemy dalej budować mój dom. Bo już tutaj takie te rzeczy, co miałem wcześniej skończyć, już są skończone, czyli zrobiony tutaj dach, ale właśnie trzeba by było teraz zrobić strych, więc trzeba jeszcze tutaj ten sufit ogarnąć. Więc czy jakiś z tych bloków nam się przyda? Możemy wziąć na przykład, byśmy mogli wziąć już te świerkowe deski, one nawet fajnie wyglądają, no to jakby tutaj nawet pasowały, więc można to tak zrobić, tylko trochę wyżej. Tu i w tą stronę cały czas. I tu trzeba będzie jakieś takie wejście zrobić na górę. Tu będzie miejsce. Tutaj będzie tam jakieś miejsce, może na jakiś shulker. Albo nie, tam po prostu będzie sekretne miejsce, do którego nikt nie będzie miał dostępu, nawet ja. No o ile sobie nie rozwalę tego miejsca. No a teraz tutaj. Nie, kurde. Muszę tutaj do góry w ogóle polecieć, będzie wygodniej się budowało na pewno. No tu może będzie już lepiej. Zaraz tu na górę trzeba będzie oświetlenie robić, bo tu już się robi ciemno. No jak sobie tutaj rozkopę. Nie, nie tutaj, tylko tutaj trochę. Będę miał tam dostęp, jak ktoś coś napisał. To ładnie ważne. No i teraz musimy w tą stronę lecieć. <clears throat> Budujmy od razu na 3. Ale będę musiał dokupić... O nie, jednak nie muszę dokupić. Tylko wezmę sobie zapasy, co mam w ekwipunku i po prostu budujemy. Byleby to zbudować, bo... Oh. Dobra. Dobra, tu jest zrobione, teraz w tą stronę i jeszcze oświetlenie. Jakie byśmy mogli ogarnąć oświetlenie? Raczej nie to samo, jakie tam jest, tylko weźmy już oświetlenie na przykład z lampy redstone. I to będzie oczywiście zasilane, czyli biorę, też kupuję kilka dźwigni i zaczynam teraz budować. Na tym strychu też mogę coś fajnego zrobić, albo miejsce do planowania czegoś, na przykład na Amolicie. To właśnie na tym strychu może być to miejsce właśnie do planowania różnych rzeczy.
Czyli już mam pomysł, co z tym strychem, jak ten strych można wykorzystać. Czyli po prostu lecimy w tą stronę i kupujemy kolejne drewienko. Czyli tak, tutaj to kupuję tego, gdzie to jest w ogóle? To jest ten, tutaj i kupuję tego cały stack, dobra. Teraz to przerobimy na te, na patyki, znaczy nie na patyki, tylko na deski. I zaczynamy teraz tutaj dalej budować, ale ciemno. Serio, ciemno jak w jakiejś jaskini. I taki od razu taki, w sumie takie budynki powinny normalnie być w Minecraft, że są takie budynki z takimi ciemnymi strychami, to tutaj można by było te wykończenia do zbrojki znaleźć. Ale ja dodaję oświetlenia. Bo ja bez oświetlenia to tutaj nie mogę być. Musi być oświetlenie. Tu porozkładane teraz. Dźwignia odpalam. Kolejne. Dźwignia odpalam. Kolejne. Kto mi fajerwerami wali? Aron. Dobra, jest tutaj zrobione. Teraz tutaj trzeba zejście zrobić. Tylko zejście zrobimy może w tym miejscu. Nie, nie, nie w tym miejscu, bo tu jest w ogóle co innego, czyli by można było tutaj zrobić to zejście. Tu zabudujmy. Nie, nie. Tu trzeba to naprawić. Dobra, naprawiamy teraz tu. Dobra, i teraz tak, tutaj zrobię takie drabinki, czyli sklep, dekoracja, 11 tego. No i teraz robimy. Dobra, tu jest, dobra, jest wejście zrobione. Czyli Aron już o tym miejscu wie, zresztą to raczej każdy by tutaj wiedział, bo to od razu jest na widoku to miejsce. Albo tutaj może też zrobię jakiś swój pokój. Zawsze mogę to jakoś wykorzystać. No i teraz by trzeba było jeszcze tą podłogę garnąć, czyli bierzemy te dębowe pnie, albo nie z tego, tylko sklep i na przykład mogę tutaj zrobić z, weźmy z tego, <clears throat> nie z tego bloku, bo może byśmy to zrobili z tego bloku, tego wypolerowanego czernita. Kupuję 3 staki i zaczynam robić. Mogę ci zrobić sypialnię? No, możesz. Dobra, tylko w sumie niech zabije to. Teraz Nie! No teraz rozwalamy tego terenu i podłoga musi być. Gdzie?
No gdzieś właśnie w tym miejscu. Tu, bo to miejsce będzie najlepsze. Dobra, bo tutaj jest jeszcze takie wielkie okno muszę zrobić w ogóle. Więc muszę to rozwalić teraz. I jeszcze muszę wziąć naprawić, bo zepsułem. Naprawiamy i teraz tak. Sklep. Kupujemy jakieś kolorowe. Dobra, kupmy na przykład niebieskie szkło. 11 sztuk. Myślę, że wystarczy. Teraz zacznijmy to robić. O, i teraz to dobrze wygląda. Jest okno, mam widok na w sumie no można powiedzieć, że na cały amolit. No teraz tutaj zejście. No i teraz po prostu zaczynamy tutaj rozwalanie. Żeby zbudować. Czyli tak, trzeba rozwalić, żeby zbudować. No teraz tu. Tu rozwalę. Tu i tu i tu. Dobra, teraz w tą stronę. Teraz tam musiałbym sięgnąć jakoś. Dobra, nie, co ja zrobiłem? Korzystałem do... Dobra, jest. Odzyskałem, no i teraz dalej robimy wszystkie te dziury. Dobra, już to lepiej z wody będę robić. Albo nie, no to musi być. No muszę być tutaj w środku. To będzie szybciej. Słyszę, że już tam buduję. Ciekawe jak wyjdzie. Myślę, że dobrze. No i zaczynam robić już coś. Dobra, tu jest już zrobione, teraz mogę dalej to budować. No tu, tu i tu. Ale teraz bym jeszcze potrzebował jakiegoś oświetlenia, czyli kupiłbym na przykład... Dobra. To, to i tu oświetlenie na czas budowy, na czas budowy. Tu też oświetlenie na czas budowy, bo nie wygląda to zbyt dobrze, więc tylko na czas budowy. Dobra, teraz to wszystko zamieniamy na czernit. No i budujemy. W tym miejscu mogę sobie taki skarbiec właśnie zrobić, więc niedługo tutaj będę musiał moje zbrojki przenosić, takie tam rzeczy.
Skończyło się. Niedługo wiem, niedługo raczej będę musiał kupić kolejne staki, ale póki mam te, to one mi na razie wystarczą. Ja w sumie mogę tak po 4 robić od razu. Albo dobra, będę robić po 3, bo tak mi jest lepiej. Tu, tu. I teraz to musimy rozwalić, bo nie pasuje. Ja tego dirta... Myślałem, że tego dirta zebrałem w ogóle. To połączę to z tym, bo zacząłem budować ze świeżego staka. A teraz sprawdzę, jak tam Aronowi to wychodzi. Dobra, to rozwalmy. To i teraz to niszczymy. No i zaczynamy dalej tutaj robić tą podłogę i zaraz kupujemy kolejne staki, czyli kolejne monety wydajemy. Czyli typowy mój dzień na CMC. No nie. O, słyszę, że ramki używa. Do czego ramka może być? Do czego mu tam ramka jest potrzebna? O, to jest pytanie. Lecz zaraz się dowiemy. Jak tylko skończę tutaj robić. Kupuję stack. W sumie no mniej by też wystarczyło, ale dobra. Teraz tu, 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 tu. I teraz w tą stronę. Jak to skończymy, to idziemy patrzeć, co Aron robi. Albo zanim spojrzymy, to jeszcze pójdziemy na zewnątrz coś zacząć robić. Dobra, to jest zrobione. To było tylko na czas budowy. Ojej, jak ciemno. A może jednak to zostawię. Dobra, to zostawię w tym miejscu. Tu, tu, tu i tu. Dobra, no lepiej to później zrobię. Na razie chcę takie oświetlenie. Dobra, wezmę sobie, wyjdę. Prawda, no dobrze ten dom wygląda. Ale jakoś chciałbym jeszcze tutaj to ozdobić tak jakoś fajnie. I wiem, że ten secret pokój. Znaczy nie, to nie jest ten secret pokój, tylko na górze. W ogóle ten pokój, żeby niby, że na zewnątrz jest pokazany, to w środku on będzie zakryty. Czyli zakrywamy go tutaj. Bo to będzie mój secret room.
Dobra, zakryty sekretny pokój został. Co tutaj można jeszcze zrobić? No, na pewno te rzeczy z tych skrzynek trzeba do środka poprzynosić, bo już dom jest gotowy. O, luneta. W ogóle nawet... A ja wiem skąd, bo raz jak byliśmy, raz jak chodziliśmy tak po działkach z Luką, no to znalazłem dwie lunety. Jeszcze jak trochę diaksów znalazłem. Ale w ogóle normalny. Tak se na zewnątrz. Złote jabłuszko, nie mogę takich rzeczy zostawiać na zewnątrz. Magnetyt? W sumie to już mogę, bo... Jakie słabe rzeczy, ja to z takich... Jakie... Myślałem, że lepsze enchanty ma to i to, ale naprawdę słabe enchanty. No to jest tak, tutaj sobie... Teraz sobie tutaj wsadzimy to. No i mamy tu już jakieś rzeczy. Rozwalmy to. Weźmy, wejdźmy w ed. Weźmy to, wyjmijmy. I do tego wkładam kolejnego koksa. 38 koksików, no. Fajnie, jeszcze tutaj obok mojego domku powstanie beacon, ale nie jeden, a kilka powstanie, bo jeszcze będę kupować beacony. Aby no zobaczcie, tu jest jeden beacon, tam są 4 beacony, tu są beacony, to są takie beacony publiczne, co wszyscy akurat z nich korzystają. I w tym, skąd wiem, 5 albo 4 jest moich. Dobra, to przejdźmy tutaj. Dobra, i tu teraz tutaj, co my można było tutaj zrobić? O, tu jak to zrobić, tylko ec, bo na razie nie chcę tych rzeczy stracić jeszcze. Bo gdzieś się wsadzę nie wiadomo gdzie i stracę. O nie. Tak w tym shulkerze mam. Netherite'owe napierśniki? Tylko tyle? Łe, myślałem, że więcej. Dobra, no to poza to, co tutaj jest? Ej, to biorę. To wezmę. I to chowam. Teraz tak, ec. Chowam i teraz szukam jednej takiej rzeczy, takiego shulkera. O, jest, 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 jest. I wkładam do niego jabłuszka i szybko lecę, bo szybciej zostawiłem 6 jabłuszek. Jest, to zostawiłem i teraz odbieram. No dobra, wsadzam. Dobra, teraz zabieram. Ec. Wkładam. No i jeszcze ten. Pójdźmy sobie tutaj do tej, do tego mojego shulkera. A, bo to jest z Lucky Bloków. Dlatego się nie łączy. Hej, itemy by znikały i bym stracił jeszcze te rzeczy, ale tam mogę sobie zawsze to kupić. Głowa smoka, te głowy smoka to miałem ich w ogóle więcej, 12 ich miałem. Dużo z nich wykorzystałem na przykład. Tam wykorzystałem 4, tam wykorzystałem 3. Komuś chyba jeszcze dawałem jedną, ale nie wiem w sumie.
O, dobra, idę zobaczyć. Dobra, więc 3, 4 i zobaczymy. Ej! Ej, nawet fajnie to Aron zrobił. MSG Aron. Ej, nawet mega ci to wyszło. Ej, nawet mega ci to wyszło. Nie no, mi się podoba. Tak szczerze. Więc Aron, jak, bo ja wiem, że to będziesz oglądać, to ci... Bo ja wiem, że ty, Aron, na pewno to obejrzysz, więc ci od razu mówię, że naprawdę ci to fajnie wyszło. Ej, nie no, serio, to tak fajnie wygląda. To jeszcze coś jeszcze dodam. W tych beczkach sobie coś jeszcze pochowam. To wiem, co schowam, te rzeczy schowam. Na razie. Dobra, odłożone już jakieś rzeczy. No i przejdźmy jeszcze tutaj, zobaczyć, co by można było tutaj dalej tutaj zrobić. No, tu jakąś bazę. Tam zaraz mogę sobie te shulkery jakieś powkładać właśnie. No, co napiszesz, co napiszesz? Co napiszesz? Zapomniałem, że mam fajerwerki w lewej ręce. Mogę ci zrobić komputer? Oczywiście. Dobra, Aron to jest bardzo dobry budowniczy. Zawsze coś zbuduje dobrego. A teraz w sumie, zobaczmy, te główki szkieletów bym pozabierał, bo to one tutaj nie pasują. Jak są głowy smoka, to niech będą głowy smoka. Jakby ten sztandar sobie wezmę, bo to w ogóle chyba mój był. I sobie zostawię tutaj taką flagę. No i może tutaj też tak to rozstawię tutaj jedną, dwie, jedną, dwie. No i teraz ostatnią trzeba będzie, albo dobra, ostatnią to zrobię w tym miejscu, a sztandar powieszę gdzieś może tutaj powieszę ten sztandar. I w sumie to kilka takich trzeba zrobić, czyli teraz idziemy farmić na pillagerach. Proszę, żeby był ze sztandarem, nie ma ze sztandarem. Ach, no sprzedam sobie to od razu. A 52 monety to jakoś niedużo. Dobra, teraz będzie poszukiwanie sztandaru, bo potrzebuję teraz jeszcze dwóch. <clears throat> Nie ma. O, jaka fajna podróbka. To też chyba ja zostawiłem. Tu, kurde, dużo tutaj jest zostawionych przeze mnie rzeczy.
Fajerwerki nie są mi potrzebne, mogę sobie zawsze zrobić kilka. No tu. Tu jest dużo bruku, to się zawsze może przydać. Siodła. A sensory sobie wezmę. No i idę te sensory przełożyć i w ogóle dzwony. Ja gdzieś dużo dzwonów miałem. Ale już nie wiem gdzie. No to tak. Tu zrobię tak. Dwa sensory i dwa sensory. Idę do EC. Biorę sobie znowu ten mój shulker. Zabieram i najlepiej to teraz sobie wezmę kit gracz. Nie, nie to, nie to. Kit gracz i biorę sobie tylko skrzynię endu. I zostawię tą skrzynię endu tutaj. Albo nie, wezmę ją tam na górę, bo jak na górze jest sypialnia, to przy sypialni musi być to. Czyli tak, tutaj będzie moja skrzynia endu. No i oczywiście tutaj sobie będę z niej już korzystać, no bo zawsze muszę ją mieć przy sobie, że tutaj sobie jestem, mogę mieć zawsze przy sobie. Ja coś tutaj jeszcze mam takiego róża withera, czaszka, szkieleta. Pozbieram trochę takich rzeczy, ale ja tu miałem ten swój kilof, a ja go szukałem. Kolejny? Jaki ten ma? Nie, weź mnie tu zabierz. To nie jest mój kilof. To jest mój kilof. Co ja tutaj mam? Uuu, ej, dużo rzeczy. No bo teraz wezmę... Ej, no, to jest tak jak wcześniej to Aron zrobił u Krystiana. No fajnie to wygląda. Ej, teraz tak, kupię jeszcze trochę róż Withera na 1.16 kategoriach. Kupię takich 10. 1000 złotych, ale co to? Czy 1000 monet, to nie złotych, tylko monet. I posadzę tutaj. Albo wezmę też tak przed domem jak Hubert. Znaczy zrobię tutaj coś takiego. Bo te róże tak fajnie pasują oczywiście do czego? Do mojego skina. No zobaczcie, no mój skin, no czarny, no to pasują. Dobra, i teraz tak, w tym mam te potki na exp, więc posadziłbym dostawę do tego miejsca, bo wiem, że dużo osób korzysta i się skończyło, więc wsadzam dostawę. Dobra, 33 sobie akurat już wykorzystam.
Dobra, i zabieram moje poteczki, bo to wszystko w ogóle z Lucky Bloków jest. Dużo Lucky Bloków otwierałem, więc wiadomo, no. Mam dużo rzeczy. Może z 400 Lucky Bloków kupiłem. Bo miałem tam dużo jakichś tam takiego portfela i mi nie był potrzebny, ale zobaczcie, Lucky Bloki. I to nie są jakieś podróby, tylko to są oryginalne Lucky Bloki, zobaczcie. To są original LB. Ej, problem. Jaki problem? Problem? Jak problem, to ja przylatuję. Już, już, Aron, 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 Aron. Jaki problem, jaki problem? No. No. A. U kurde, no tak. Jak to teraz? No może po prostu to jakoś zrobię. Dobra, dobra, chwila, chwila, chwila. Ja mam jeszcze jakieś rzeczy, ja to spróbuję jakoś naprawić. Szybko, szybko, szybko. Mam tutaj jakieś rzeczy. Mam, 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 mam. Jakoś to naprawię. Sprawdzę sobie na to tutaj. Ej, dobra, no to zrobię tam. Ale ja i tak to muszę jeszcze wziąć trochę zmienić. Jak już ma być, to niech będzie tak. Nie tak, tylko... No, niech będzie już tak. Ale kurde, to jest chyba taki mój najlepszy z shulkerów, bo codziennie o 15 i 19 się zdobywa te LB, no to wiadomo, no. Chodźmy sobie na monety Arona w ogóle. Uuu, MLN. No więc te takie bloki fajnie sobie pozbierać, no bo później sobie można na przykład albo jakiś event zrobić o lucky bloki, albo na przykład sobie później je otworzyć i mieć taki prezent, że uuu, ile lucky bloków. W ogóle wszystkie nederytowe rzeczy. Tu nederytowe. To nie jest nederytowe. Nie, czemu ja w ogóle sklep chciałem? <laughs> Co jest? Dobra, nederytowe. Netherite'owe. Tam nie wszystko jest netherite'owe, ale tam... Dobra, jest zrobione. Siekacz do mięsa. Jeden z moich najlepszych mieczy. W ogóle co ja tutaj jeszcze mam? W ogóle spadnę, czy taką jedną książeczkę mam. Gdzie ja mam tą książkę? O, jest, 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 jest ta książka. Ale nie, ale no nie, ale ta książka ma tajną nazwę. Raczej nie będzie wiadomo, jaka to jest nazwa, ale się dowiecie kiedyś. No bo jest zrobione, jest! Teraz te. O, pyk, myszka. No bo i teraz tak. Szybkie tak sklep, szybki sklep, szybkie drewno, szybkie to.
I niech to Aron już postawi, ja tutaj ogarnę te rzeczy. Gdzie jest Czemu nie ma klapy takiej? Co jest? Minecraft! Co jest? Czemu nie zrobiliście takiej klapy tutaj? Znaczy na CMC. Szybki crafting, szybki crafting. No i teraz tak. No Aron już to zrobił, ale dobra. Tu ja zrobię. I tu ja zrobię. Dobra, i teraz tak wezmę tutaj, odłożę rzeczy. No i dobra, przelej Aron 1 milion. MSG Aron za dobrą robotę daję ci 1M. No, bo ja to mogę dawać takie pieniądze. Ja sobie zawsze mogę dofarmić na różnych warpach na świnkach. I może w którymś z odcinków, jak dobijecie do 400, na przykład 70 subskrypcji albo do 500, to wam podam pewnego warpa takiego fajnego, wydajnego na farmienie na świnkach. To ja właśnie z niego korzystam w tej obecnie. To wam mogę go podać. I to jest warp w ogóle darmowy. O, no co chcesz? O nie, o nie, nie, to trzeba naprawić. Ale dobra, niech no już napiszę. No, włączmy sobie F1. Mogę zrobić kuchnię. MSG Aron. Możesz. Nie, wiem, nie tak. Możesz. Dobra. I teraz tak. No dobra, widzowie. Tutaj ja już trochę jakichś rzeczy tam narobiliśmy. No i jeżeli podobał się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Cześć!